Spotykamy się przy okazji premiery książki SLOW SEX uwolni MIŁOŚĆ, a właściwie drugiego wydania tej książki. Po pięciu latach razem z Martą Niedźwiedzką wracamy do tematów związanych z rozwojem seksualności. Stworzyłyśmy trzy nowe rozdziały. Jeden z nich dotyczy zdrowia psychicznego i tego, jak rozmaite negatywne doświadczenia wpływają na nasze libido. No i na pewno napięcia i stresy, z którymi się mierzymy, po prostu przekładają się na to, że nie mamy ochoty na seks. Nie mamy ochoty i nie mamy siły na seks, bo bardzo często nie uwzględniamy tego, że nasz układ nerwowy potrzebuje bardzo konkretnego czasu na regenerację. I jeśli jesteśmy w takiej codziennej gonitwie e, dociśnięci zadaniami i w ogóle w takim bardzo zadaniowym się mówi performatywnym trybie, czas kończyć, domknąć, zrobić poważne rzeczy, to nasze ciało i nasz układ nerwowy nie ma szansy na regenerację i wtedy oczywiście zawsze można powiedzieć, że przecież są, te wszystkie rzeczy są bardzo ważne. My musimy wychowywać dzieci, zarabiać pieniądze, płacić rachunki. Niestety prawda jest taka, że nasza psychika ma w nosie te racjonalne uzasadnienia. Ona po prostu potrzebuje czasu na regenerację, potrzebuje czasu, w którym ilość bodźców jest jest zredukowana, inaczej my wchodzimy w taki rodzaj autopilota zawężonego myślenia, e, dużej drażliwości, albo w ogóle t, pewnego rodzaju anhedonii, czyli niezdolności odczuwania przyjemności, e, które jest zresztą jednym z pierwszych objawów wypalenia zawodowego czy wypalenia emocjonalnego. I jeżeli długo jedziemy na autopilocie i długo jesteśmy przemęczeni, bardzo zestresowani, chodzi o taki stres chroniczny, który trwa latami, e, to nasze życie seksualne będzie miało tendencję do erodowania. Dlaczego? Dlatego, że żeby czerpać przyjemność w seksie, oprócz takiego naturalnego rozluźnienia potrzebujemy i z de deaktywacji y, układu nerwowego odpowiedzialnego za, za pobudzenie, potrzebujemy się też otworzyć na jakieś wrażenia zmysłowe. A zestresowane ciało i zestresowana psychika odcina wszystkie niepotrzebne rzeczy y, jako obciążające dla układu. No bo jeżeli organizm walczy o życie, a układ nerwowy tak o tym myśli, tak to czuje, jeżeli organizm walczy o życie, to po co mam się zajmować przyjemnością, rozkoszą, szukaniem bodźców zmysłowych, jedzeniowych, zapachowych, jakichkolwiek, jak ja mam takie poważne rzeczy do zrobienia. No i tutaj z pomocą może przyjść taka metoda, którą poleca się też do pracy osobom, które zmagają się chociażby z nerwicą lękową. Chodzi o skan ciała, czyli o takie bardzo świadome przekierowywanie uwagi z. Poszczególnych elementów ciała, po to, żeby odzyskać się na nowo i żeby właśnie zdusić napięcie. A, a precyzyjniej nawet nie tyle zdusić napięcie, co pozwolić mu się naturalnie rozładować. Ponieważ jak jesteśmy w tym, w tym stanie negotawnego pobudzenia i zastosujemy tą poznawczo-behawioralną metodę, która polega na skanowaniu ciała, czyli po prostu spokojnie, w sposób niewymuszony oddychamy i próbujemy zobaczyć, jak każda część naszego ciała w tej konkretnej chwili się czuje, to na przykład prawie zawsze poczujemy. Jakiś rodzaj emocji. Na przykład poczujemy, że pod tym napięciem jest lęk, albo pod tym napięciem jest złość, albo smutek. I, I dzięki tej metodzie mamy szansę, oprócz tego naturalnego rozluźnienia, dotrzeć do takich realnych powodów na przykład pogorszonego samopoczucia. No bo jeżeli ja wiem, że jestem smutna dla, i, i rozumiem, skąd to wynika. To jestem w stanie jakoś na no to wpłynąć. Natomiast jeżeli zostaje na poziomie wyjaśnienia, ojej, jestem w napięciu i nie zajmuję się tym głębiej, no to yy, ta sprawa się sama nie rozwiąże. Na pewno oddech też jest kluczowy, bo są rzeczy, które w tej książce zmieniłyśmy czy trochę zaktualizowałyśmy, ale są uniwersalne rady, które dajesz i które były aktualne i pięć lat temu i są dzisiaj. Na przykład takie, że bardzo często w seksie oddychamy źle, a jest to niestety pokłosie yy, oglądania pornografii. I Także wydaje nam się, że im bliżej jesteśmy, Szczytu, tym płycej i szybciej, i szybciej powinniśmy oddychać, a powinniśmy robić odwrotnie. My w ogóle w życiu też oddychamy źle, to znaczy, jak się stresujemy, też mamy tendencję do spłycenia oddechu, do zrobienia takiego. Napinania ciała i, i, i płytkich oddechów. To jest o tyle nieskuteczne, że jeżeli krótko y, przez jakiś czas oddychamy płytko, to wprawiamy się dodatkowo w stan takiej wewnętrznej paniki. Y, no i wtedy jest bardzo ciężko ten cykl przerwać. To jest Albo a nie tak, a nie orgazm. tak, a nie orgazm. Więc oddech w ogóle przy każdej technice świadomościowej y, jest fundamentalny. No i tutaj w seksie tego nie przeskoczymy, że. Jakiekolwiek budowanie świadomości ciała i pogłębianie w ogóle czucia czegokolwiek w seksie, czy kochamy się sami ze sobą, czy kochamy się z jakąś osobą. Zaczyna się od, od, od uważnego bycia ze sobą i właśnie oddechu. Marta, ja cały czas trzymam tę książkę, teraz ty polec. Dobrze. No ta, zauważyłaś, że ta okładka jest dużo fajniejsza. Bardzo mi się podoba i jest to zasługa Magdy Pankiewicz, która zrobiła nową okładkę i całą nową szatę graficzną, również ilustracje do środka, które są zmysłowe.